Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o...
Sekrety bogatych zbiorów i przepisy na pyszne dania. Umyj pomarańcze i miętę. Owoce pokroić w krążki, miętę pozostawić z gałązka. Wymieszaj świeże drożdże z miodem. Wlać odcedzony sok do pojemników. Wrzucić pomarańcze, miętę i drożdże. Wstrząsnąć, odstawić w ciepłe miejsce na czterdzieści osiem godzin. Po dwóch dniach odcedź napój, dodaj do niego sułtanki, zakorkuj i wyślij w chłodne miejsce. Po dwunastu godzinach będzie gotowy do spożycia. Kwas brzozowy ma dobre działanie moczopędne. Stymulując pracę nerek, pomaga wyeliminować obrzęki. Napój pomaga również w oczyszczaniu organizmu z toksyn i toksyn. Przepis na kwas brzozowy z sułtankami i porzeczkami. Do przygotowania napoju potrzebne będą sok z brzozy siedem i pięć dziesiątych l, cukier sto gramów, małe gałązki porzeczki dziesięć S Z T, sułtanki trzydzieści pięć sztuk, chleb żytni i pięć małych kawałków. Weź pięć czystych półtoralitrowych butelek, do każdej z nich dodaj łyżkę cukru, dwie umyte gałązki porzeczki, siedem rodzynek sułtanki i mała skórkę czarnego chleba. Napełnić oczyszczonym sokiem brzozowym, pozostawiając do pięciu centymetrów wolnej przestrzeni w pojemniku. Zamknąć, dobrze wstrząsnąć. Lekko odkręcić pokrywki, spuścić powietrze, szczelnie zamknąć. Wysłać napój na ciepło. Czekamy, aż butelki się wyprostują, ponownie spuszczamy powietrze. Odstawiamy na kolejny dzień w upale, po czym przenosimy do przechowywania w chłodnym miejscu. Po miesiącu otrzymasz pyszny brzozowy kwas chlebowy o przyjemnym smaku porzeczki. Podobnie jak fermentowane produkty mleczne, kwas brzozowy jest bogaty w prebiotyki powstające podczas fermentacji. Jego spożycie poprawia mikroflorę jelitowa, co z kolei pomaga poprawić stan skóry, paznokci i włosów. Przepis na kwas brzozowy z sułtanek z cytryna. Do przygotowania napoju potrzebne będą pięć litrów soku brzozowego, pół cytryny, dwie łyski. Litry miodu, trzydzieści pięć sułtanek. Użycie cytryny w procesie przygotowania nie tylko nada napojowi charakterystyczny aromat i smak, ale także ochroni go przed zakwaszeniem, co wydłuży okres przydatności kwasu chlebowego do spożycia. Cytrynę umyć, pokroić na małe plasterki, wrzucić do czystej pięciolitrowej butelki. Napełnić przecedzonym sokiem brzozowym, dodać rodzynki sułtańskie i miód. Zamykamy, dobrze wstrząsamy, wypuszczamy nadmiar powietrza. Fermentujemy w ciepłym miejscu przez tydzień. Następnie napój przenosi się do piwnicy w celu przechowywania. Za tydzień będzie gotowy, aby ugasić pragnienie.